Cześć, siemanko, z tej strony Lides, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie kończyli żniwa rzepaczane. Trochę pokosiłem poza odcinkiem. Jak pokosiłem, to jest tak jak jest. Nie ma za dużo omijaków. Ile już mamy zebranego rzepaku, już wam mówię. 43, 42 tony, 448 kilo. Czy z tego kawałka będzie 8 ton? Nie będzie 50 ton z dwóch kawałków. Podsumowując już żniwa, czy coś mnie zaskoczyło w te żniwa? Bardzo mnie zaskoczyła pozytywnie pszenica, która w moim odczuciu bardzo dobrze sypała. Jeszcze tutaj taki mijaczek. Bardzo dobrze sypała, no 20 ton z tamtego kawałka. Widzowie, przecież to jest pok totalny. 20 ton z tamtego kawałka. 23 czy 22 nawet. To jest nierealne dla mnie. Tak szczerze mówiąc. Dużo. Mega dużo. I ja się cieszę. Ja się cieszę, bardzo się cieszę, że pszenica chociaż sypie. Rzepak przeciętnie, ale sypie. Z 3 tony z hektara, czy coś może wyciągną. Tutaj przed domem jest chyba 10 hektarów. Jakoś sypie, no. Szału nie ma, dupy nie urywa, ale sypie. A przed tym była rzodkiew oleista. I on sypie jak sypie. Więc coś mu tutaj nie podpisało. Jakaś muszę tutaj płodozmian zmienić trochę. W przyszłym sezonie jeszcze tak średnio, ale za 2 sezony już będzie wszystko git, bardzo git. Tak liczę, że tak będzie. Tutaj sobie to pole zrobię poza odcinkiem. Przejadę je gruberem, tym co mam. Zbiorę sobie belki, jak tu będzie gruberowane. No i będzie wtedy już chyba gitara, siema. Wszystko będzie bezproblemowo. Bardzo widzę, że wam się spodobała ta seria. Bardzo dziękuję za tak pozytywny odbiór. No, dziękuję, dziękuję wam, widzowie, moi drodzy. Jak spędzacie wakacje, widzowie? Wypoczywacie gdzieś nad polskim jeziorem? Czy może w góry? Albo nad Morze Polskie? Napiszcie w komentarzu. Tutaj jak z tego jeszcze ukoszę do 2 ton, to będę happy.
Bo tutaj dosyć ładny jest ten rzepak i jakby był taki tam na całym polu, no to sypałoby i sypałoby. Tutaj jakiś chwast jest, no ale na chwasty w tym roku nie pryskałem. Tak, orientowałem się już w cenie opryskiwacza i będzie prawdopodobnie zmieniany opryskiwacz na 15 metrów, bo ten ma 14, a mi jest potrzebny 15, a przyszłego sezonu będę robił ścieżki. I będą ścieżki w zbożu, wąskie koła do Masseya będą, do Ursusa chyba będą zakładane wąskie koła, jak się będzie dało. I czego chcieć więcej? Chyba już niczego. Do Ursusa wąskie koła i będzie dobrze. Hyc, hyc, hyc. V do góry i w dół teraz. No i by było wtedy, by było bardziej jeszcze lepiej niż pięknie. Jakbym założył wąskie koła do Ursusa, bo do Masseya Fergusona bym musiał zmieniać, a mi się nie chce tak zakładać, zmieniać, zakładać, zmieniać, bo on też jest potrzebny na szerokich kołach, bo do zbierania belek i do takich tam akcji on jest potrzebny na szerokich kołach, nie na węziutkich kołczankach, tylko na szerokich, jak nie wiadomo co. No. To muszę się dowiedzieć. Dobra, dojeżdżamy do końca. Dobra, header jeszcze 2 tony 225 kg. Pięknie. Pięknie tutaj z tego kawałka oddał. Mamy coś na przyczepie? Mamy na przyczepie. O, nie, nawet nie myślałem, że mamy coś na przyczepie. No to będzie z 50 ton. Oj tak, widzowie, aż się ucieszyłem. Z 50 ton będzie tego rzepaku. To będzie na 4,5 kursu. Będę woził nawet na autosance, jak zmienię w niej burty, to będę woził nawet na niej. Jeszcze, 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 jeszcze. Wszystko, wszyściutko. Dobra, lecimy tutaj, lecimy do Deutz-Fahrka. Przyjedziemy sobie 3-4 pokosiki, chyba że będzie szybko szło. I kończymy odcinek i lecę dla was nagrywać inną serię. No jaką to się dowiecie już wkrótce. Nie wiem, przyjadę sobie może tutaj to o. Deutz-Fahr. Siema, Deutz-Fahrek. Lecimy z temacikiem, co? O, lecimy, lecimy, sianko, pięknie. Podbierak w dół, B i lecę.
Tak, zbiera, zbiera. Jest git. No i czy będzie dużo? Czy z tego pola... O, nawet z tego pokosu już jest dużo. Teraz tu i znowu zbieramy. No i lecimy. Dobra, teraz tutaj. I tu będzie siup już. Na starcie już dwie beleczki mamy. No ja wam mówię, że ten pokos jest lepszy od tamtego pierwszego, bo to drugi raz już zbieram tą trawę. Wcześniej pierwszy raz ją zbierałem. Więc wiecie, jak to mogło być. Różnie bywa. Dobra. I teraz tu lecimy. Dobra. I teraz do góry. I w dół. I lecimy od nowa. Dobra. Jeszcze tutaj sobie wlecę. Tutaj taki ten pokos trochę porozwalany przez zgrabiarkę, ale jakoś się go zbierze na dwa razy. Po trochu. Się go wybrało, dobra, B. Bo tam zbierać ściernie. Ej, B. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze. Milimetry. Wypuszczamy. Będzie gites. Lecimy do przodu. Czy te belki są duże według mnie? Są jakie są. Prasa dobrze zbija, więc nie ma tragedii. Tutaj wszystko jest git, mi się podoba, jak tu się robi w polu. Jest właśnie sucho. Jest właśnie sucho. I bardzo by było dobrze, jakby spadł jakiś deszczyk. No, wtedy było bardzo dobrze, a jak nie spadnie deszczyk, no to też wjadę w to pole. No, bo tutaj taka sytuacja jest, widzowie. Żeby spadł deszczyk sobie piękny, to wtedy będzie lepiej. Tutaj, jakbym nie dokupił tej łąki, to też by było, ale jak będę miał w tym sezonie większy zapas, to pierwszy pokos w przyszłym sezonie przecież nie będę musiał na ten. W pryzmę sobie kupię i w pryzmę dam. I później sprzedam na biogazowni. Widzowie, Big Brain. Bezproblemowo mi się wydaje, że tak by było dobrze zrobić.
Bezproblemowo, dobra, lecimy. Teraz pod górkę. Lecimy sobie pod górkę. I jest bardzo dobrze. Deutz-Fahr, czy będzie zakupiony? Będzie zakupiony raczej. Rzepak dobrze sypnął. Chyba mamy te 50 ton. Plus 20, plus jeszcze 13 słonecznika. Plus wełnę owiec, która będzie produkowana. Chyba że owce nie będą mi chciały produkować wełny, no to się troszeczkę zdenerwuję, zbulwersuję, ale to mniejsza już z tym. Fajnie mi się bardzo prasuje tym Deutz-Fahrem, bardzo fajne, przyjemnie. Bez problemu się nim prasuje. Tutaj będzie całe pole zawalone, zobaczymy, zliczę, ile by było belek. Zliczę to. Zliczę to. Ile było belek. Wszystkich belek ile było. Dobra, lecę teraz tutaj V do góry. I teraz V w dół i lecimy w pokos. Znowu, ojojoj, trochę w lewo i lecimy. Dobra, zamykamy i lecimy dalej. Co tu jest jeszcze? Tu jest takie wąskie dwa pokosiki, bo tu była liksza troszeczkę trawa. Ale nic z tym, tutaj grząba jest jeszcze nie zaorana. Bo jak będę orał to pole całkiem, to wtedy tak będzie. Ale jak już zaoram to pole całkiem, to muszę gdzieś indziej mieć łąkę na jeden sezon choćby nawet. Jednosezonową łąkę. To nie wiem. Jak to pole zaoram, to od razu tam też będzie. Tam też będzie, gdzie teraz nie ma, to tam też już by była trawa tutaj na całym. I to myślę, żebym był w stanie wykarmić wszystkie te moje owce. Ile ich by już tam nie było. To bym był wtedy w stanie je wykarmić wszystkie. Tak mi się wydaje. Kurde, są 20-30 metrów belka, jest dobrze. Bym był w stanie wykarmić owce, do tego jakieś świnie może. Świnie nie za bardzo. Krowy może. Zobaczymy. Pomyślimy, zobaczymy. Pomyślimy, zobaczymy. I lecimy teraz w dół, później do góry i później wjadę w te trzy pokosy. Nie? Tak zrobimy i będzie dobrze. Znowu będzie zaraz belka? Już jest. Kurde, zagapiam się, bo jest z górki i się trochę skupić muszę. I lecę, dobra, w dół lecimy.
Lecimy sobie w dół. Do góry i w górę i w górę i w dół. Zaraz będzie znowu pikać. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Co tu będzie na polu po prawo? <laughs> Co może być? Rzepak tu będzie teraz. Sezon sobie rzepak, jak tu sypnie rzepak za 20 ton, jak pszenica. Będę bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Deutz-Fahr jest dosyć bardzo skrętny, ale... Nie, jest bardzo skrętny, ale nic. Ale jest bardzo skrętny i tyle w temacie. I teraz znowu pod górę ciśniemy. Deutz-Fahr ryczy, ryczy, ładnie ryczy. Do góry. Czy belka mi nie zacznie spadać? Nie, nie zacznie. Więc jest git. Tutaj będzie po lewo rzepak. Przed domem będzie raczej soja, a na tamtym będzie pszenica. Gdzie był rzepak. No i to by było z tych pól, co bym chciał na nich mieć. Ale tutaj myślę, że za 2, 3 sezony, za 3 sezony dokładnie, bym chciał mieć te dwa pola zrobione, czyli w przyszłym sezonie, no i belka leci. Czyli w przyszłym sezonie na jesieni bardzo prawdopodobne, że zaoram tą łąkę i będę musiał gdzieś łąkę znaleźć jakąś. Czy znajdę, czy zasieję przed domem na rok. No już mogłoby i tak być. By był jakiś płodozmian zmieniony. By było zmienione, tutaj by było kawał dobrego pola. I wtedy bym się zastanowił, bo tutaj mam blisko tą łąkę. Wtedy bym się musiał dobrze zastanowić, czy ja bym tu nie chciał więcej sezonów mieć tego pola, a niż tylko ten jeden sezon, co by był. To bym się wtedy musiał dobrze zastanowić. Bo tak to tutaj jest większy kawałek pola niż przed domem, tak szczerze. Bo to jest chyba za 20 hektarów teraz. Czy coś w ten deseń. Nie pamiętam dokładnie, ale coś jest w ten deseń. Jest tego sporo. Wręcz bardzo dużo jest tego. Jest wręcz bardzo dużo tego. Ale to nic. Dobra, lecimy tak.
Dobra, lecimy teraz ten pasek. Bo tu widać, jest grząba, no na tej grząbie takie słabe zawsze wszystko będzie. Bo nigdy tam nic nie urośnie dobrego. Takie jest moje zdanie, nigdy. To bym musiał zjednoczyć parę pól. Dokupię może w przyszłym sezonie łąkę. I na jesieni. I wtedy... Albo jakbym miał duży zapas paszy, to wtedy mógłbym mieć sezon bez łąki. No i wtedy by wiecie, jakby to wyglądało. Bez łąki i rok bez sianokosów. I później na jesieni znowu łąkę. Można by było i tak to zrobić. Ale czy to mi się będzie opłacać? Zobaczę za sezon. Za dwa sezony. Zobaczę. Tak, zobaczę za sezon, za dwa sezony. Czy to się mi opłaca. Bo jak mi się to nie opłaca, no to po co mam to robić? Bo wszystko się musi opłacać. Jak będzie dobra cena za wełnę czasami. No, jak będzie dobra cena za wełnę czasami, no to będzie pogers totalny. Będzie git. A jak będzie słaba cena za wełnę, to się nie wiem, czy mi się nawet będzie opłacało owce trzymać. Ale raczej tak. Ale raczej będzie mi się opłacało trzymać. Po co mają gnić te owce? Nie gnić, tylko tak. Nie produkować, to przerzucimy się jeszcze na jakąś inną, na jakieś inne zwierzęta. Wszystko jest możliwe. Belek w tym sezonie jak nastukam w 50 z tego pola, a może i będzie już. Jeszcze na pewno nie będzie 50, ale może już być, może być z tego pola 50 belek. I przyszły sezon 2, 3 pokosy, bo w tym sezonie jeszcze jeden pokos będzie. I w przyszłym sezonie 2, 3 pokosy. To widzowie, przepraszam też, jak będziecie słyszeć, że syrena wyje, ale wyje syrena. <laughs> To nie miało sensu, ale dobra. Dojedziemy sobie do końca, ja pojadę tam w dół jeszcze, nie wiem, na odcinku. Albo nie, nie będę was zanudzał, bo teraz syrena wyje, to więc albo będziecie mnie słyszeć głośno, albo w ogóle mnie nie będziecie słyszeć. Więc Tak jak wam mówię, będzie różnie, ale będę się starał, żeby było jak najlepiej dla was, widzowie. Będzie dużo fajnych akcji. Na przykład już mam... A może nie, nie będę wam zdradzał, co ja już mam. Jednak zostawię coś w tajemnicy dla siebie, bo wam mówię wszystko, a później nie ma żadnej niespodzianki. Więc musicie oglądać odcinki, wyczekiwać i wtedy się wszystkiego dowiecie. Wszystkiego się na pewno dowiecie na spokojnie. Dobra. Jeszcze belka jest. Belka jest jeszcze, nie belek. Tak więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć. Siema!